Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj z tego co widzicie mamy kolejnego legal, legal włama dla kocham_genzie jeden, dwa, trzy. No już nie przedłużając, idę robić looka, bo nie wiem co jeszcze mogę powiedzieć. No to standardowo sprawdzamy, czy nic nie jest skopiowane. Nie, chyba nie. Dobra, więc to sobie zdejmiemy, żeby mi było po prostu prościej to robić. I no i idziemy robić looka. Dobra, no to standardowo lecimy po kolei. To jest ładne ta bluzka, więc nie wiem w sumie, czy nawet w niej nie zostanę, no bo jednak mi się podoba. Hmm. No kurde, ona jest mega ładna. Pewnie w tym zostanę. W sensie jeszcze tak sprawdzę, ale dobra, zostaję w tym. Jakieś sukienki. Nie, ta bluzka jest lepsza. Yy, w sensie według mnie, żeby nie było. Yy, jakieś spodnie. Dobra, to wygląda fajnie, przy, przynajmniej według mnie. Tak jak ostatnio ciągle powtarzam według mnie, ale, więc no wybaczcie mi to. Spódniczki też raczej żadnej, tutaj tak po prostu przewinęłam, żeby rzucić na nie okiem. Jakieś buty. Hmm. Okej, dobra. Ym, kurtki, dodatki ewentualnie później. P- później. Co ja powiedziałam później? Włosy chyba w sumie staną te, co ona miała. One mi się też mega podobają. No, te, te chyba zostają. Albo te, nie, dobra, te są mega ładne jak dla mnie. Albo nie, te jednak lepsze. Jeszcze tak przejrzę, ale jednak zostaję w tych. Dobra. Y, te trzy rzeczy ewentualnie później, w sensie wiecie. Oj, zazdro tych oczek. Szkoda, że one są V I P. Oczy chyba... Dobra, zmienię najpierw nos. Nie wiem czemu i teraz kurczę. Hmm, mam dylemat między tymi a tymi oczami, ale chyba jednak biorę te, chociaż... Nie, dobra, biorę te. Brwi w sumie zostają, nos już zmieniłam, jakieś usta. Chyba też zostaną. Szczęki nie zmieniam, no i skóry nie zmieniam. A, zapomniałam dodatków kurtek, ewentualnie dodatków kurtek, albo wiecie. Yy, nie, stąd raczej nic, nic mi się tak nie rzuca w oczy. Popatrzymy sobie na dodatki.
Stąd nic. U, to wygląda spoko według mnie. Nie, to okulary nie. Może ten naszyjnik. Dobra, nie wygląda to jakoś źle. Według mnie to fajnie wygląda. Kurczę, staram się, próbuję jakby nie mówić tego według mnie, no ale no nie wiem, po prostu o tym zapominam i w kółko mówię. Guma raczej nie, teraz jeszcze patrzymy na makijaż, paznokcie i te ozdoby ciała ewentualnie. Ej, dobra, to jest ładne. To na pewno, już widzę. Tylko gdyby nie ten świecący się nos, według mnie byłoby to lepsze. W sensie mógłby się trochę mniej świecić, ale już trudno. Paznokcie w sumie te wezmę chyba. Nie wiem czemu, według mnie mi się... No kurczę, znowu, mi się podobają. I stąd raczej nic. Nie, jednak nie, dobra. Idziemy robić looka. Jak zwykle patrzę na pozy. O, to jest fajne. Tylko chciałabym, żeby było widać całego looka. Jakieś tło, też masz dużo tył, tapet, zostańmy przy y, określeniu tapet. Y, mówię też, bo jak oglądaliście Legal Włama od Raja, który wleciał, y, od Raja, dla Raja, który wleciał ostatnio, to no pewnie wiecie, wiecie o co chodzi. No. Mm. Teraz mi jest ciężko ustawić, żeby to miało jakby dobry rozmiar. Ty masz chyba jeszcze więcej tapet, <laughs> żebym nie zapomniała, tak mówię. No kurczę. To trzeba tak dobrze ustawić. Nie, to większe już nie. O tak będzie. No i trzeba zmienić jakieś tło. W sensie nie trzeba, ale ja chcę zmienić. O, to jest też ładne tło. Nie wiem nawet, czy nie zostanie. Jeszcze tak narzucę okiem. Dobra, zostaje jednak to. Legal włam od ariadaria dwadzieścia trzy. Dobra, idziemy jeszcze zrobić arta. Sprawdzam oczywiście, czy ma mnie w znaj. Oj. ariadaria dwadzieścia trzy. Nie ma. Oj, te niki się zmieniły. No to na szybko siebie dodam. A nie, nie mam jak teraz siebie dodać. Hmm. Bo mój telefon się ogólnie ładuje, a teraz się nie zaloguję. W sensie jakby, bo tak, bo ja miałam plan, żeby się zalogować na telefonie i jakby siebie dodać, no ale mój telefon się ładuje i jakby ja mam pokój, ja mam dwupiętrowy dom i mam pokój na górnym piętrze, a ładowarka jest na dole, więc no trudno, chyba że to jest jakiś szlak. Nie, dobra, coś wymyślimy.
Kurczę, wcześniej tego nie sprawdziłam, a mogłam sprawdzić. Następnym razem będę sprawdzać. No to po prostu myślę, że ją na przykład, no, na środek. Miałam szukać mnie w, zna- w, tych, w, tej, w tych znajomych, bo zapomniałam, że mnie nie ma. Yy, dobra. Mm. Nie, dobra. Zdawało mi się, że tam jest yy, ten look, który ja zrobiłam. Dobra, szukamy looka. Okej. Dobra, myślę, że zrobimy po prostu takiego arta, że tutaj będzie taka jakby duża ona z tym moim lookiem. I no. Legal włam od Aria Daria dwadzieścia trzy. Okej. Jakoś tak to zrobimy. Jakąś pozę damy i będzie git. Może nikt nie zauważy, że nie ma mnie na tym arcie. <laughs> I dobra, nie wygląda ten art. Myślałam, że wyjdzie gorzej. I dobra, zazdro tego zwierzaczka. Yy, według... Znowu miałam mówić. Imo, on jest cudny. Bardzo bym go chciała mieć, ale już ten pak się skończył. Bo to jest chyba z tego paka, który był. A jak ja to nagry- nagrywam,